Cześć! Dziś pokażę Ci, jak przenieść postać z tego wnętrza do tego pokoju. Będziemy łączyć zdjęcia. Najpierw umieszczę oba zdjęcia w tym samym dokumencie. Mając otwartą fotografię z modelką, wybieram ikonę narzędzia Przesuwanie albo klikam na klawiaturze V. Z wciśniętym lewym klawiszem myszy przeciągam wszystko do sąsiedniego dokumentu. Jak widać, zdjęcie jest o wiele większe niż nasza kanwa. Klikam więc Ctrl minus albo Command minus na Macu, aż lepiej zobaczę sytuację. Teraz przeciągam wszystko, żeby dopasować lewy górny róg obu fotografii. Następnie klikam Ctrl T albo Command T, żeby na rogach fotografii pojawiły się charakterystyczne kwadraciki. Są to jakby uchwyty, za które można ciągnąć, by zmieniać wielkość obrazu. Z wciśniętym klawiszem spacji przeciągam kursorem całość do widocznego miejsca. Teraz z wciśniętym klawiszem Shift chwytam za prawy dolny koniec zdjęcia i ciągnę do środka. Wciśnięty Shift umożliwia skalowanie proporcjonalne. W ten sposób dopasowałem rozmiary obu zdjęć. Żeby połączenie wyglądało realistycznie, musimy uzgodnić perspektywę i kolory. Zacznijmy od perspektywy. Dodatkową trudność stanowi to, że nasza modelka jest na planie amerykańskim, czyli od kolan w górę. Ale jakoś poradzimy. Znajdźmy na obu zdjęciach miejsce, gdzie podłoga styka się ze ścianą. To będzie nasz punkt orientacyjny. Nie jest to jedyny sposób ustalenia perspektywy, ale ten będzie tutaj najprostszy. Tutaj u góry, gdzie są miarki, wyciągnę linię pomocniczą. Z wciśniętym lewym klawiszem myszy ciągnę wszystko w dół, aż do tego miejsca. Teraz wyłączam warstwę z tym zdjęciem. Linia pomocnicza, jak widać, pozostaje. Upewniam się, że zaznaczona jest warstwa dolna. Sytuacja na zdjęciu pokoju z łóżkiem jest inna. Linia styku pomiędzy podłogą i ścianą jest wyżej od naszej linii pomocniczej i trzeba to zmienić. Klikam Ctrl minus, Command minus, żeby uzyskać lepszy widok. Teraz klikam Ctrl T albo Command T na Macu i z wciśniętym Shiftem ciągnę za prawy dolny róg, aż zbliżę się do linii pomocniczej. Włączam znowu warstwę górną i teraz trzeba tylko wyciąć tą postać z tła. Zobacz mój film, który w całości o tym opowiada i nie zapomnij o subskrypcji. Teraz tylko w skrócie pokażę Ci całą procedurę. Upewniam się, że zaznaczona jest warstwa górna. Wybieram narzędzie Szybkie zaznaczanie. Zaznaczam temat, następnie zaznacz i maskuj. Mogę wybrać różne nakładki, ja lubię maszerujące mrówki. Poprawiam zaznaczenie, używając narzędzi z lewej strony. Trzeba pamiętać, żeby najpierw wybrać albo dodaj, albo odejmuj od zaznaczenia, w zależności od potrzeb. Dodatkowo użyję suwaków po prawej stronie. Najważniejsze będą wtapianie i przesuwanie krawędzi. Kiedy jestem już zadowolony, klikam OK. Teraz utworzę maskę. Właściwie całość wygląda bardzo dobrze. Postać mogę przesunąć sobie w prawo lub w lewo.
Muszę jeszcze dopasować kolory. Wybieram więc warstwę korekcyjną, krzywę, klikam tę ikonę, by zmiany dotyczyły tylko warstwy poniżej, czyli tej, gdzie jest modelka. Przy pomocy próbnika z czarną końcówką wybieram punkt czerni na zdjęciu w tle oczywiście. Potem zmieniam próbnik na ten z białą końcówką i wybieram punkt bieli, również na zdjęciu w tle. Chodzi o najczarniejszy i najjaśniejszy punkt na całej tej fotografii. Ostatecznie wybieram środkowy próbnik, żeby wybrać punkt szarości, czyli pomiędzy bielą i czernią. Zobacz, jaki efekt. Nie fajnie? Okazuje się, że jeśli wyłączę tutaj ikonę maski przycinania, tak żeby zmiana kolorów dotyczyła obu warstw, to efekt też jest bardzo ciekawy, nieprawda? Dziękuję serdecznie, mam nadzieję, że się podobało. Pozdrawiam, nie zapomnij o subskrypcji.